Widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy sobie z moim widzem dziewięć dwa K Terelo.
Cześć.
Siema, siema i dzisiaj, widzowie, gramy sobie na rysowanym teksturpaku. Za chwilę sobie zamienimy teksturpaka na rysowanego. Stary, yy, pobrałeś ten plik, co ci wysłałem?
No pobrałem.
Ja już jestem, o kurde! Jak to wygląda?
Masz, masz już?
No, jak te chmury wyglądają, chłopie!
O! <laughs>
Patrz na słońce, jesteś?
No jestem, widzę.
Jakie to słońce jest epickie, kurcze, ale to wygląda kolorowo, super, ej, nie. Zobacz na tego villagera.
Kinol.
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 Jak to wygląda, zobacz sobie te rzeczy, które są w tym. Zobacz na to. Patrz na to, jak to wygląda.
No to.
Jaka siekaczka do mięsa. <laughs> Jak w kebabie, taki, wiesz, obierator trzy tysiące.
<laughs>
What? A czemu tutaj ziomeczek jakiś się buduje, czy co? Dobra, obudujemy łóżko. Patrz, jak w ogóle ta wełna wygląda. I łóżko. Wełna taka jakby szyta.
Takie jak, jakbyś zszył je czymś.
Tak, jak szyta, no właśnie to powiedziałem. Ale epicko, ty, dobra. E, dawaj, pójdziemy sobie tutaj. A i widzowie, pamiętajcie, że nagrywamy z widzami odcinki. Ostatnio kupiliśmy widzowi...
I idzie do nas, idzie do nas.
Ostatnio kupiliśmy widzowi Minecrafta. Wystarczy być na odcinkach. No i e, na Discordzie też, nie? Uważaj, stary, uważaj, bo jak dedniemy, to będzie lipa, stary. To trzeba wygrać, tą giereczkę trzeba wygrać.
No właśnie, jest tak.
Trzeba wszystko w ogóle zwiedzić, jak wygląda na przykład, wiesz. A właśnie, czekaj, ja wiem co, ja wiem co.
Jak trawa? A właśnie, ty byłeś w trawie, nie przeglądałem.
O kurde!
Patrz jaka trawa, tak.
Ogni... O, sorry! Ognistą kulę miałem, stary! Czekaj chwilę, zaraz ci ją pokażę jeszcze raz. Patrz w ogóle, jak jabłko wygląda, pa, patrz na to, patrz.
<laughs> No takie duże, bardzo duże.
Jakie wielkie, nie? Co, ja, co ci to przypomina?
Fajne.
W sensie, takie jakieś dwie, nie wiem co.
Y, no takie, nie wiem.
Dwa gold nug-, go, iron, znaczy gold nuggetsy, tak? Tak się to mówi, takie złączone, nie wiem, nie wiem. Dziwne to jest, dziwne. Szczególnie ten mieczyk jest dziwny.
Nie tutaj.
No wiem, widzę, zabiłeś go, nice. Stary, trzeba będzie tam podejść do nich, tylko się trochę uzbroimy. Dawaj, weźmiemy sobie, o, na przykład T N T.
Dobra, ja jem gapa. Yy, gap, no jakby golden apple'a.
Gapa, o, a, gap, okej. Nie!
U nas?
Tak, tak, u nas.
Kurde.
Ale nie, chill, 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 leży.
Jest! Chill.
Patrz, on nam chciał zniszczyć łóżko. Pa na te deski, jak wyglądają.
O! Deski bardzo fajnie wyglądają. Ja mam pomysł, ja mam pomysł. Nie obudowuj łóżka.
O kurczę, obudowałem, stary. No to niszczę, ale, ale wygląda niszczenie, stary.
A dobra, to... Poczekaj, ja niszczę. Uwaga, odsuń się!
Dobra, byłem w miejscu mniej więcej, okej. Idzie, idzie, idzie.
Yy. Dobra.
Zep-, zepchnięty, dobra, zepchnięty. Dawaj, podle-, ja podlecę do niego, co? Bo on tutaj chyba solo już jest.
O kurde, nie kupiłem tego, co chciałem, już kupuję.
Sztabka złota, dobra. Czekaj, czekaj. I... Dobra, uwaga. Musi dednąć, musi dednąć, dobra, dobra, chyba nie, zniszczę mu im łóżko. Czekaj, czekaj, czekaj.
Wiem?
Nie, stawiłem T N T, a jesteś za mną, czy nie?
No nie, ja ten, ja patrz jak faj, patrz jak obudowałem łóżko.
Aj. Ja jestem ciekawy, stary, jak diaksy będą wyglądały, nie? A, budujesz łóżko, dobra.
Patrz jak Enson wygląda, patrz jak Enson wygląda.
O kurde, jakie kółeczka, ty, elegancko, stary.
Jak, jak na księżycu.
Jak na księżycu. Weźmy może, zróbmy tak, że ty pilnuj łóżka, a ja podlecę pod diaksy, co? Ile typa jest na ręce, nie?
Pilnował łóżeczka.
Mas- Patrz, jak te cyferki wyglądają na tym, na, na pasku. Same takie, wiesz.
Takie krzywe w sumie, takie, takie a la trzy D.
O kurde. Plecy!
U nas?
Tak, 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 dawaj, dawaj go, dawaj go. Trzeba, trzeba się ich pozbyć, bo to są takie szczury, nie?
Dobra. No tak jakby. Ja bym ich podleciał, ale ja się boję trochę.
No, weź poczekaj lepiej.
To...
A tutaj wezmę diaksy i mam cztery diaksy, stary. Co, co, kupujemy szarpa? Czy co?
Yy, ehem, no tak w sumie będzie najlepiej, byśmy mieli się łatwiej jak bronić.
Dobra, pa jak diaksy wyglądają, chodź, patrz na diaksa.
Już patrzę.
Patrz z tyłu, szybko! Jak plecak jakiś, nie?
<laughs> Taki niebieski plecak.
Baby... Ta, czekaj. O, dobra, mieczyk, dobra, jest mieczyk. Ale wygląda piecyk epicko, kurde, nie mogę grać w te Bedwarsy, one są zbyt piękne. To jest mój nowy ulubiony ten.
<laughs> Patrz, patrz tą skórę, patrz tą skórę w, plec, w tym, w piecyku.
O! Pana że... Pa, idzie typek z T N T, czekaj.
Skórę. O, idzie.
No dobra, zepchnięty jest.
O, nie poszedł.
Dobra, w którą skórę? W piecyku?
Skóra, skórę.
W którą skórę?
No prawa, na całe, na, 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 na prawo.
A, ta skóra!
Od...
Ja pierdzielę, no, no, widzę, widzę. <laughs> Fajne, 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 naprawdę. Mega, mega, nie no, bardzo super się gra w to, nie? Ja cię kręcę, ale w ogóle inaczej, jak nie Minecraft, nie? Czy, czy ja mam tylko takie, takie złudzenie?
Tak, takie jakbym grał w Paincie po prostu, jakąś grę bym stworzył.
Fajne. Potki, chłopie, potki, ja pierdolę, jak zobaczysz potki zaraz, chłopie, ścikasz się, nie?
Idę zobaczyć.
Dobra, a w ogóle trzeba wszystkie rzeczy kupić. Dobra, dawaj, lecimy na nich, bo oni coś nas tutaj puszują, nie? Zbyt bardzo.
Dobra, chodź, ja mam plan. Mam trzy T N T.
O, pala T N T. Ale T N T fajnie wygląda, nie?
No takie małpa u góry.
Okrągłe. A i tekstur pack powinien być w opisie. Je, znaczy, a no tak, a jeżeli nie, to napiszcie, to dodam. No co nie? Dodam, dodam. No i jeżeli macie pomysły na odcinki, to oczywiście piszcie i napiszcie, czy wam się podoba w ogóle ten tekstur pack. Bo mi się bardzo podoba.
Jesteś, idziesz? No jest spoko. To będzie mój tekstur pack już. Nie mają łóżka!
Dobra, licz, niszcz.
Nie mają łóżka!
Nie mamy?
Nie mają!
A, dobra. To chill, to chill.
Zginęli. No to wracamy.
Zginęli, elo, elo, S, S. Oni nie mieli zabudowanego do tego, do diaksów, szkoda, nie? Bo byśmy sobie diaksy wzięli.
No w sumie by się przydały.
Byśmy sobie wzięli diaksy i by było fajnie. Stary, trzeba iść na środek, mi się wydaje, że już po M E powoli.
Ja tam dolecę może, wiesz? Sobie pod diaksy i zaraz do ciebie wrócę.
Dobra, jak sobie uważasz, jak uważasz? Ja tutaj sobie przejdę i w sumie to...
Dobra. Mam cztery diaksy!
Tylko że stary, uważaj, bo zaraz może przyjść do nas żółty, nie? A ja wiesz, samemu, a jak dwóch ich będzie, to ja nie wiem, czy taki skill będzie <laughs> u mnie. Dobra, idzie, nie no, żółty idzie. Hmm, wiesz co?
Idzie?
Tak, powoli idzie, buduje się, ale ja sobie wezmę tego, Fireballa.
Dobra, ja mam cztery diaksy, co kupić? Weź obczaj, co kupić.
Fireball, stary, to, to Sharpa chyba. Fire, znaczy Boże, jak to się mówi, protection, nie? Widzisz, ta kula wygląda jak pizza, stary, patrz, jak pizza pepperoni.
A, okej. Jak pizza?
No, <laughs> jak pizza.
Idę. <laughs> Taka w kółkach podawana.
No pizza z reguły jest okrągła, stary. <laughs>
Patrz, ile kupiłem. Pułapkę nam kupiłem.
Kurde, dziad jeden.
Czaisz?
No, to elegancio. Dobra, dawaj, ja go lecę na niego. Ale czekaj, bo on tutaj też zrzuci. On też chce mnie zrzucić. Ja go widzę, ja go widzę. Nie uważaj, on ma fireballa. On ma fireballa w łapie.
Ja mam, ee, ja mam T N T.
Ja wiem, co on chce.
Jakby T N T zamknąć się do nich? Nie, dobra, nie, nie, nie. W sumie.
Dobra, wleciałem. Jestem mu pod nogami w sumie. Wezmę diaksy, mam dwa diaksy.
Dobra.
Lecę na niego, ty pilnuj, pilnuj.
Yy, leci, leci chyba za ciebie, leci chyba za ciebie.
A zepniesz go?
Co?
Nie ma łóżka!
Nie, on tutaj stoi! On stoi tutaj!
On nie ma łóżka! On nie ma łóżka! On nie ma łóżka, stary. On jest...
Dobra.
On... Dawaj go, dawaj go, zepnij tutaj, zepnij go tutaj.
Kurde, próbuję.
Dobra, dobra, jak nie to...
Ale się buduje dziad jeden. O!
Czekaj, czekaj. Ja z- od tyłu go wezmę, spróbuję.
On się cały czas do góry. Ja mam drabinki, dobra!
Dawaj, dawaj.
Poleciał, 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 poleciał.
Dobra, dos- dobra, deadno, deadno, final kill, stary, final kill. Let's go, dobra.
Ale współpraca.
A ile zostało? No ta, ile zostało? Zostały dwa teamy oprócz naszego, czyli trzy łącznie.
Ym, No, dwa, trzy.
Dawaj na środek, o, ale miał itemki, dawaj na środek może po coś, co? Może pójdźmy pod ja...
Emeraldy.
Tak.
Ja chcę widzieć, jak emeraldy będą wyglądać.
Tak, emeraldy są na pewno O P, tylko trzeba najpierw do nich dojść, stary, wiesz? Mam osiem y, diameksów, weź coś kup, proszę cię bardzo. Ja sobie pójdę.
Ja je bardzo dobrze rozporządkuję.
A ja pójdę sobie na środek po Emę, bo jestem serio ciekawy jak Emę, nie? Czerwoni wracają na bazę, dobra, mamy chwilę czasu, żeby tam, wiesz...
Będziemy mieli szybszy generator. Cześć.
O, o, no tak, szybszy generator, ale Emę będzie, będzie generować, czy nie?
E, M jeszcze nie, to daleka droga. Ale będziemy szybciej bić. Bo hesta kupiłem też.
Dobra, jestem na środku, stary. Emeraldy! Jak to wygląda?
Dobra, ja, ja lecę do ciebie.
Grzyb! Patrz na grzyba! Widzisz to?
No nie, no widzę, jestem pa, pa, pa.
Ta, ta, widzę to, to jakie grzyby, ty! Mam dwa eme.
Po, pokajmy, pokajmy, pokajmy.
Proszę. Ej, nie mogę, nie no mogę rzucić, nie. Nie mogę rzucić eme coś, ty.
A widzę od ciebie.
No ta, ale coś nie mogę rzucić, nie wiem czemu, nie wiem czemu. Dawaj, pójdziemy tutaj jeszcze po te eme tutaj, bo tu są.
Yy, różowy idzie. Sojusz, ban, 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 sojusz chce.
Czekaj, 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 czekaj. O dobra, zepchnęliśmy go.
O.
Ty, lecimy na nich? Nie, no chyba nie.
Poleciał.
Chociaż, chociaż, stary, dawaj tutaj.
O, jeden jest sam, jeden jest sam.
Jeden jest sam, tylko trzeba patrzeć na czerwonych, bo czy...
A nie, dwóch, dwóch, dwóch jest, dwóch jest, sorry, sorry, dwóch.
A jeden jest tutaj, drugi jest tutaj.
Ja ma...
Która jest ich baza?
Ja mam kifol, ja mam kilo. Chodź do niego, on łóżko rozbiera.
Dobra.
Nie wiem czemu.
He, ty, patrz, dało się zniszczyć! Skoczył! Ha! Ja cię kręcę. Ej, wiesz co? Dawaj, mam plan.
No.
Ja pierdzielę, jak to wygląda? Nie, to jest... O kurde, kupiłem przez...
Wysadza!
Czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł.
Mam potkę, mam potkę, mam potkę.
Ja też mam potkę, stary. Ja też mam potkę.
Mam na zwiększony skok.
Patrz, jak to wygląda! Jak te potki wyglądają epicko, pa!
<laughs>
E, dzium, dzium, na co kupiłem? Mam na pośpiech. A teraz jeszcze speeda, dobra. Nie, nie mam jumpa.
Ja też mam jumpa, ale bez speeda.
Czemu mam na szybkość trzy razy kupiłem? Co? Spamowałem chyba aż tak. O kurde, i wypiłem je trzy na raz. Ale ze mnie jest idiota, naprawdę, stary.
A ty tam idziesz, dobra, to ja się cofam.
Ta, ale patrz, patrz jak ja buduję się, nie? Jakbym jakiś prosem. <laughs> A nie jestem. <laughs> O dobra, on już idzie.
<laughs> Godbridge'a robisz. Ja jestem nad nim, ja go dyskryminuję. O.
Dobra, dobra, dead no, dead no. Final kill był, stary?
I czerwony, tak, fajny kill.
A, to elo!
A.
Ty, to dobra, to czerwony nie ma nic, tak, faktycznie. Ej, to bardzo easy giereczka, stary. Dobra, jak, jakie on rzeczy miał?
No jesteśmy za łatwi ludzie.
Miał kamienny mieczyk? Tak, miał ognistą kulę w ogóle, jak to wygląda? jedenaście refów, tu sztabki. Jak to dziwnie wygląda, nie, no nie, nie, nie umiałbym tak grać, stary, na co dzień chyba.
Może bym dał radę, ale nie wiem.
Trzeba byłoby się przyzwyczaić, nie?
Nie, żebym nie krakał. Patrz na trawę w ogóle, no bo to taka też nie zwróciłeś chyba na to uwagi.
No, jest rysowana, jest mega, serio, jest koks. Mam pięć...
Ja kupuję Fireballa.
Ja też mam fireballaki, ja mam fireballaki. Boom! Tak jest, idę na środek ogólnie, nie wiem jak ty. Tam widzę żółtego, widzę żółtego, czy jaki to jest?
Na środek idziesz? Dobra.
Zielony, zielony.
Ja sobie uzbrajam sobie się.
Dobra, widzę zielonego, widzę zielonego i on nie wiem czy nie idzie do nas.
Zielonego. O!
Tak.
Pułapka!
On leci do nas, stary. Dobra, ja lecę do niego na bazę.
My jesteśmy niebiescy. Okej, okej.
Jest tam, aha, dobra. Ja jestem przed nim jakby, jestem przed nim.
U- uważaj teraz, gdzie ty, gdzie ty jesteś? Spotkajmy się, bo lepiej...
Idę do niego, idę do niego, idę do niego, stary. Jak to prze...
Do, do jego bazy?
Tak, do, idę do niego bazy. Mamy to...
Ja jestem obok zielonych.
Serio? To ja też zaraz jestem, ty.
A nie... A ty jesteś od tamtej strony, ja idę od diaksów.
Dobra, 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 czekaj. Ale on chyba już się pogodził, stary, ze stratą tego, bo nie, nie śledzi nas już.
Kurde.
Nie ma go już, stary, tutaj.
On ma łóżko, ale gdzie? O tutaj!
Co?
Zniszczyłem, zniszczyłem.
Zniszczyłeś? Dobra, nice. Ty to teraz trzeba co? W sumie wezmę sobie budulca i wygrywa... A nie, no mam.
Yy, tego różowego...
I wygrywamy to.
Ró... Ty! Nikt nie ma łóżka.
Nikt nie ma łóżka, nawet my! Ty, hard totalny na koniec.
To ja teraz ja proponuję, ja proponuję atak, taki, taki mocny atak.
Dobrze, wiesz co? Ja tutaj wziąłem jeszcze coś, tylko nie wiem, w co zainwestować jeszcze dwa M. Chyba kupiłem złą rzecz, bo generator. A już tam się nie będziemy cofać. No dobra.
Generator, no w sumie trochę słabo kupiłeś, ale no. Czujesz się czy T N T?
Ta.
Masz T N T?
Ta, mam, dobra, dawaj. trzy, dwa, jeden, stawiam. Raz, dwa.
Ja nie mogę z tobą, ale już, już jestem.
Dobra, dawaj za mną. Mam M E, mam M E. Przydałoby się zobaczyć, stary. Chciałem kupić opsa, żeby zabudować sobie łóżko oczywiście lepiej. Ale dobra. I on jest na naszej, on jest na naszej jeden.
No teraz nie zabudujesz.
Jeden jest na naszej.
Ej, ja mam fireballa! W trakcie bu- budowania może go zrzucę.
Ja też mam fireballa. Nie pokazuj mu, że masz. Pan się patrzy, on się patrzy, on wie, on wie, czego chce.
Dobra.
Dobra, ja się buduję do niego. W jakikolwiek sposób, powoli. Mnie zrzuci to...
On ja chyba... Chyba kolejny chce to już.
Nie ma mowy, nie ma mowy.
Mm.
Mi się wydaje, że to jest podpucha, stary. On tak się patrzy. Patrz! Mówiłem! Mówiłem, że to jest podpucha, stary? Nie możesz tak patrzeć. Oni są cwani, widzowie są cwani, gracze ogólnie.
Dobra, to lecam do nich. Do niego.
Wow, ale się tepłem do niego. Czekaj, czekaj, czekaj. O nie, o nie, nie! Nie we mnie! Kurde, ale dobra, daliśmy radę, nice!
Zabiję!
Dobra, ostatnia, ostatni, ostatni typek, ostatni typek.
O kur...
Tam jest, buduje się, patrz, czekaj, ja.
Ostatni, ostatni. Dobra, buduj się. Trafisz. Kurde, nie trafiłeś.
No nie! Czemu nie trafiłem, masz czy nie? Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja nie mam nic, ja, ma, ja nie mam nic, niestety.
Ale to miał być piękny akcent końcowy, stary. Naprawdę, to miał być piękny akcent, dobra.
No.
Tam stoi, on stoi, on nie ma chyba budulca, stary.
Sorry, że...
Tak mi się wydaje.
Stoi?
Tak, tak mi się wydaje. Czekaj.
To patrz to, obserwuj go.
Nie no, ja muszę, ja muszę. Dobra, zrobione.
Dobra, poleciał. Tak, wygrana.
Wygrana, dobra. Dzięki za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało.
A ten napis też fajny.
Ta, napis też jest fajny. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i siema.